Jeszcze bardzo ważna rzecz, bo też nie wszyscy sobie zdają sprawę. Wszystkie klimatyzacje mogą grzać. Wszystkie, jak leci. Nie znam na rynku klimatyzacji, która by nie miała funkcji pompy ciepła. Tylko są pompy ciepła, te klimatyzacje z funkcją pompy ciepła, które zużyją troszeczkę więcej energii, a są, które zużyją trochę mniej. No i teraz tak naprawdę za trzy tysiące sześćset złotych brutto z montażem mamy w ofercie urządzenie, które elegancko podgrzeje dom, natomiast on zużyje trochę więcej energii, bo tam S C O P jest właśnie cztery, cztery zero, czyli z jednego kilowata z gniazdka cztery kilowatogodziny ciepła.
Mhm.
Jeżeli ktoś ma zamiar grzać faktycznie całą zimę, nie podgrzewać się tylko w tym sezonie przedzimowym, tylko całą zimę, no to lepiej już dołożyć sobie tego tysiaka i, i mieć już tą, tą troszeczkę lepszą klimę. Na tej zasadzie. Ale wszystkimi można spokojnie grzać. Jak ktoś ma mieć na działeczkę klimatyzację, włączyć sobie trzy razy w zimie albo cztery razy w zimie, wziąć ten tańszy. Szkoda kasy na droższy.